Dzień dobry, witam wszystkich Państwa na kolejnym spotkaniu w ramach cyklicznych spotkań Pytania do burmistrza. Skierowano przez ten okres prawie dwóch tygodni kolejne pytania. Część z tych pytań przedstawię Państwu i postaram się na nie odpowiedzieć. Dlaczego zostały wycięte topole na ulicy Legionów? Zapewne chodzi o to miejsce, gdzie prowadzone są prace związane z przebudową ulicy Legionów. Przypomnę, że inwestorem tej inwestycji realizowanej w Czechowicach-Dziedzicach jest Zarząd Dróg Powiatowych w Bielsku-Białej. Zwrócił się do nas w trakcie realizowania inwestycji z wnioskiem, w którym uzasadnił konieczność wycięcia kilku drzew, które bezpośrednio stały na przeszkodzie zrealizowania tejżeż inwestycji zgodnie z wcześniej opracowaną dokumentacją projektową. Przy tak dużej inwestycji, proszę Państwa, nie zawsze na etapie projektowania możliwym jest przewidzenie wszystkich koniecznych związanych z realizacją zadania działań. Kierujemy się również tym i tak samo również powiat, realizując te inwestycje na naszym terenie, bo przecież w jakiś sposób też to uzgadniamy, staramy się oszczędzić, na ile to jest możliwe, realizując zadania w całym tym zakresie wszystkie drzewa. Ale z drugiej strony z praktyki życiowej wiemy, że nie zawsze jest to możliwe. I tu jest ta konieczność i trudna decyzja, z jednej strony kierując się i odpowiadając na potrzeby społeczne, zapotrzebowaniem, czyli poprawą infrastruktury, w tym drogowej, z całym zakresem bezpieczeństwa, a z drugiej strony potrzebnej do tego niezbędnej przestrzeni, no, którą dziś zajmują drzewa. Jeżeli popatrzymy na to z perspektywy wykonanych zdjęć obrazujących i uzasadniając potrzebę wykonania zadania, to przy ulicy Legionów, między drzewami, jeszcze dziś tutaj pokazanymi na tym zdjęciu, jest umieszczony chodnik, tak, ścieżka chodnikowa, ale bezpośrednio w bliskim sąsiedztwie drogi jest zaplanowana ścieżka rowerowa. Nie muszę chyba przypominać, jak dawno już domagacie się Państwo budowy ścieżek rowerowych. Oczywiście tam, gdzie to tylko jest możliwe. To, że nie jest ona w tak wystarczającej ilości budowana, jest głównie też spowodowane ograniczoną powierzchnią. Jeżeli Zarząd Dróg Powiatowych, budując tę inwestycję, przewidział i bezpieczny chodnik oddalony od drogi, ale i również przewidział ścieżki rowerowo bezpośrednio przylegające do drogi. Jeżeli popatrzymy na to zdjęcie, to praktycznie osi krawężnika, obrzeża krawężnikowego oddzielające ścieżkę rowerową od chodnika są umiejscowione drzewa, które ze zrozumiałych względów w tym miejscu nie mogą być, bo prace budowlane związane z, z wykopami celem umieszczenia czy zabudowy krawężników, obrzeży, ale również podbudowy, na pewno naruszą system korzenny. Pozostawienie drzew z naruszonym systemem korzennym i próba obejścia no, wiąże się z ogromnym ryzykiem. I trudno się dziwić, że Zarząd Dróg Powiatowych, jeżeli jeszcze weźmiemy pod uwagę to, co się w tym roku wiosną stało chociażby w Zakopanem, gdzie powalone wichurą drzewa niestety odebrały życie znajdującym się w bliskości tych zdarzeń osobom, to proszę Państwa, nikt nie chce mieć na sumieniu zarówno podróżujących samochodami, czy rowerami po ścieżce rowerowej, czy pieszych przechodzących chodnikiem wśród drzew. Dlatego, kierując się bezpieczeństwem, Zarząd Dróg Powiatowych zwrócił się z koniecznością wycięcia tych drzew. Więc to nie jest tak, czy ja, czy starosta bielski, że nie kochamy drzew, jak ktoś próbuje to przedstawiać, i urzędnicy w naszym imieniu podejmujących działania w tym względzie i tak zupełnie bezrefleksyjnie decydujemy o wycinaniu drzew. Jest to za każdym razem bardzo głęboko analizowane i ograniczamy wyłącznie te decyzje do uzasadnionych przypadków i do konieczności. Drugim pytaniu zadanym przez tę samą panią jest zapytanie, czy była możliwość ich pozostawienia. Myślę, że już odpowiedziałem, że zgodnie z oceną sytuacji przez inwestora, ale i projektanta, kierownika budowy i z uzasadnionym wnioskiem skierowanym do naszego urzędu nie mieliśmy innej możliwości jak wydanie decyzji dla powiatu zezwalającej na wycinkę tych drzew znajdujących się w tym miejscu i stojących na przeszkodzie zrealizowania zadania inwestycyjnego. W przeciwnym razie ścieżka rowerowa nie mogłaby powstać. I trzecie pytanie, na które chcę odpowiedzieć, które zadała ta sama e, mieszkanka. Jakie i kiedy i gdzie zostaną posadzone drzewa zamienne za te wycięte? Posłużę się tutaj Informacją, którą mam na wykazie przygotowaną, zawartą zresztą w decyzji, że w zamian za wycięte drzewa w związku z przebudową tejżeż drogi wnioskodawca został zobowiązany do wysady siedmiu sztuk drzew liściastych z gatunków rodzimych. Nasze odmiany jak klon zwyczajny, jawor, dąb szypułkowy czy wiąz lub lipa drobnolistna bądź grab pospolity. Następnie pięćdziesiąt pięć sztuk drzew z gatunku grab pospolity, klon polny, klon pospolity, lipa drobnolistna. Wskazane są różnie, również obwody mierzone na poziomie wysokości stu centymetrów, w tym przypadku nie mniejsze niż dziesięć centymetrów. Są wskazane działki bezpośrednio przylegające do drogi powiatowej ulicy Legionów, które są w posiadaniu Starostwa Powiatowego, bo wnioskodawca musi wykazać działkę, więc wskazuje tę, którą dysponuje. Ale ze względu na to, że zaraz jeszcze przeczytam, są inne rośliny w ramach tej rekompensaty za te wycięte drzewa, co wymaga przestrzeni, zobowiązujemy starostwo do wysady, ale na terenie gminy, w innych dostępnych miejscach, po to, żeby zapewnić i drzewom, i krzewom odpowiednią powierzchnię do prawidłowego rozwoju, bo tym się trzeba kierować. Nie żeby na jakimś jednym wąskim fragmencie działki starać się po prostu, małe drzewa jeszcze można zmieścić, one będą rosły i potrzebować będą coraz więcej przestrzeni. Żeby uniknąć takiej sytuacji, wyznaczamy takie działki i takich obszarów szukamy, na których będą mogły swobodnie rozwijać się i rosnąć do okazałych rozmiarów te wymienione przykładowe drzewa. Ale będzie również trzydzieści jeden sztuk krzewów berberys, dwadzieścia osiem sztuk krzewów żywotnik, dziewięć sztuk krzewów jałowiec płożący i sto pięćdziesiąt trzy sztuki krzewów tawuły japońskiej. Więc to są wskazane miejsca. Działki Państwu nic nie będą pewnie mówiły, więc nie będę czytał. Są to cztery bezpośrednio przylegające do ulicy Legionów i w każdym innym miejscu, tam gdzie będzie to możliwe, zarówno na działkach będących własnością powiatu, czasem i my wskazujemy działki gminne po to, żeby kierując się tymi właśnie względami, jeśli chodzi o, o przestrzeń dla rozwoju tych drzew i krzewów, żeby mogliśmy zrekompensować ten ubytek zieleni w innych wskazanych obszarach. Nasza czechowicka spółka P K M niebawem ma się wzbogacić o cztery nowe autobusy dwunastometrowe. Zadaję pytanie, na ile sprawa jest aktualna i kiedy możemy się spodziewać zakupu tychżeż nowych autobusów? Drogi Panie, Szanowni Państwo, jesteśmy na etapie w tej chwili przygotowywania przygotowywania się do specyfikacji celem ogłoszenia i wdrożenia procedury przetargowej. Jest to projekt unijny, więc wymaga więcej czasu. Dofinansowanie czterech autobusów elektrycznych jest objętych dofinansowaniem środkami unijnymi z udziałem środków własnych z gminy. Więc ta procedura musi troszeczkę dłużej trwać niż zwykłe postępowanie przetargowe, tutaj realizowane z środków krajowych. Natomiast miejmy też świadomość, że po rozstrzygnięciu przetargu wyprodukowanie autobusu to jest około pół roku. Autobus elektryczny, fabryka ta, która wygra przetarg, potrzebuje około pół roku na jego wyprodukowanie. Dlatego też, jeżeli uda nam się w tym roku rozstrzygnąć przetarg, prawdopodobnym jest, że pierwsze dwa autobusy, tak będziemy chcieli zrobić, żeby były już w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, gdzieś w jego połowie. Natomiast kolejne dwa za następne pół roku, gdzieś początkiem dwa tysiące dwudziestego szóstego roku powinniśmy już mieć wszystkie cztery autobusy w zajezdni naszego przedsiębiorstwa komunikacji miejskiej. Dlaczego nikt nie zrobił nic do dziś, by w Czechowicach była możliwość wyrobienia paszportu? Wchodząc do naszego urzędu, wszystko można ogarnąć od ręki. Czytam dosłownie tak jest napisane. Nie ma kolejek na przykład na wyrobienie dowodu, za co chcąc się umówić na wyrobienie paszportu w Pszczynie czy w Bielsku, na dzień dzisiejszy nie ma terminów wolnych do końca czerwca, by móc zarejestrować się na wizytę. I pytanie, czy w najbliższym czasie to się zmieni, odblokuje? Czy naprawdę nie ma możliwości, by móc to załatwić w Czechowicach? Droga Pani, Szanowni Państwo, Czechowice-Dziedzice nie są miastem powiatowym. W ramach zadań zleconych, rządowych, kierowane głównie do miast, które są siedzibami powiatu, czyli miast, mówiąc wprost, powiatowych, a Czechowice-Dziedzice takim miastem nie są. Powiem Pani uczciwie i Państwu, bo mam tego świadomość i takie informacje też do nas docierają, że w Bielsku Białej bardzo długo trzeba czekać na wyrobienie paszportu. W Pszczynie podobno troszeczkę krócej, ale i tak czasem dla oczekujących jest to za długo. Jest to związane z tym, że opracowywanie tych wniosków coraz bardziej jest zdigitalizowane i, i w wersji elektronicznej, inaczej niż to było dotychczas, są innego rodzaju już paszporty, to powoduje, że Łącze, które internetowe, które to wszystko obsługuje, jest dedykowane tylko i wyłącznie tym procedurom, więc nie ma takiej dowolności, że każde miasto, które by chciało, od razu dostanie takie łącze i będzie miało taką możliwość. Aczkolwiek zdarzają się wyjątki nieliczne w kraju, gdzie są miasta, nie znamy powodów, okoliczności, ale są miasta, które mają dodatkowo, mimo że nie są miastem na prawach powiatu, taką możliwość. Czy Czechowice-Dziedzice do takich miast mogłyby należeć, ja dzisiaj nie odpowiem, ale wsłuchując się tutaj w głos Państwa, rozeznamy możliwość, czy w Czechowicach-Dziedzicach w ramach zadań rządowych zleconych, choć nie jesteśmy miastem powiatowym, ani miastem na prawach powiatu, czy moglibyśmy realizować takie zadanie ku zadowoleniu naszych mieszkańców. Nie będzie to łatwe, nie gwarantuję niczego oprócz tego, co powiedziałem. Zapewniam, że rozpoznamy, czy jest to w ogóle realne, żeby o to się móc starać. Generalnie na dzisiaj, tak jak powiedziałem, takie możliwości są wyłącznie skierowane przez wojewodę do miast powiatowych. Czy jest w planie utworzenie w Czechowicach-Dziedzicach parku wodnego z placem zabaw dla dzieci, tak jak na przykład w Pszczynie? Drogi Panie, Szanowni Państwo, w naszych działaniach kierowanych dla mieszkańców, ale szczególnie dla najmłodszych naszych mieszkańców, mam na myśli budowę parków z bogatymi, jeśli chodzi o urządzenia, coraz bardziej ciekawymi placami zabaw, szukaliśmy właśnie rozwiązań, żeby zapewnić możliwie przez cały rok dla dzieci i młodzieży jak najbardziej atrakcyjną formę spędzania czasu na wolnym powietrzu, na placach zabaw, na terenie parków. Jeśli chodzi o utworzenie parku wodnego, no to powiedzmy sobie szczerze, jest to ciekawa, atrakcyjna forma zabawy dla dzieci i młodzieży, aczkolwiek dedykowana tylko i wyłącznie dla korzystania w okresie letnim i sprzyjających jeszcze warunków pogodowych. Mając takie możliwości finansowe, a nie inne, ale również pozyskanie środków zewnętrznych na realizowanie placy zabaw i placy zabaw i parków w Czechowicach-Dziedzicach, środków głównie zewnętrznych, realizowaliśmy w pierwszej kolejności takie. Ale jest to na pewno też ciekawa propozycja i mogę zapewnić, że nie wykluczam takiej możliwości, że w jednym z parków naszych, jeżeli tylko odpowiednia przestrzeń będzie wolna, będziemy rozważać taką możliwość, czy w innej przestrzeni miejskiej, żeby ją uatrakcyjnić, żeby rozważyć możliwość utworzenia Parku wodnego jako dodatkowej atrakcji dla dzieci i młodzieży. Ale nie obiecuję, kiedy to będzie. Na dzień dzisiejszy planów i zamierzeń nie ma, ale traktuję to jako jeden z pomysłów czy propozycję skierowaną przez mieszkańca, która na pewno również byłaby mm, odebrana jak najbardziej z dużym zainteresowaniem i z uwagą przez innych. Dlatego nie przekreślam tego pomysłu, będziemy o nim pamiętać i dziękuję za przedstawienie takiej propozycji. Kiedy przewidziany jest zapowiadany remont ulicy Pasiecznej w Zabrzegu, która była pierwsza przewidziana do remontu przed ulicą Sikorskiego? Tak pan napisał. Rozumiem, że dowiedziawszy się o tym, że w tym roku ma być remontowana czy gruntownie przebudowywana ulica Sikorskiego w Zabrzegu, która, jak pan zauważył, może troszeczkę się później pojawiła w przestrzeni rozważań inwestycyjnych, ale przypomnę, jest to droga powiatowa i tu inicjatywa w tym względzie zrodziła się w Zarządzie Dróg Powiatowych i cieszmy się z tego, że tak jest i tutaj musimy uszanować prawo i przywilej zarządcy drogi do tego, że to zarządca decyduje o tym, jaką drogę i gdzie chce realizować, a powiat tych dróg do utrzymania i przebudowy na terenie całego powiatu ma bardzo dużo. I to nie jest tak, że to była jedna kolejka i ulica Sikorskiego wyprzedziła w kolejce ulicę Pasieczną. To tak, żeby Państwo zrozumieliście i Pan, że to absolutnie nie tak działa. Jak najbardziej uzasadniamy potrzebę, o tym już też mówiłem, gruntownej przebudowy ulicy Pasiecznej w Zabrzegu. Jesteśmy na dzień dzisiejszy już na etapie finałowym, jeśli chodzi o przygotowanie się do inwestycji. Czekamy na wydanie pozwolenia na budowę. Dokumentacja projektowa jest opracowana. Teraz właśnie wszelkie uzgodnienia i dogrania już formalnych spraw po to, żeby starostwo powiatowe mogło udzielić nam pozwolenia na budowę tejżeż drogi. Pozwolenie takie, przypomnę, ma ważność trzy lata. To nie znaczy, że trzy lata będziemy czekać na realizację tej inwestycji, od razu zastrzegam. Jednak pragnę zwrócić uwagę, że kiedy taka inwestycja będzie mogła być zrealizowana, ja dzisiaj nie mogę zadeklarować. Zaraz powiem, z jakiego to powodu. Przede wszystkim nie wiemy, jaka możliwość finansowania inwestycji w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie, bo dopiero będziemy wiedzieć, Jesienią tego roku, jak będziemy opracowywać nowy budżet na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, gdzie głównym elementem decydującym o, o, o kondycji finansowej gminy na ten rok będą udziały w podatku P I T i C I T, które określa dla nas Ministerstwo Finansów i takowe dopiero w październiku będą znane. To są jedne z ważniejszych dochodów, które nam pozwalają na podejmowanie różnych zadań inwestycyjnych. Oprócz tego również nasze podatki od nieruchomości i mieszkaniowych, i związanych z działalnością gospodarczą. Więc to jest jeszcze przed nami, takiej informacji, takiej wiedzy nie mam. Natomiast wiem, że inwestycja ta opiewa na kwotę około trzech milionów złotych. Nie jest to mała kwota. I nie wiedząc, jaką będziemy mieli zdolność inwestycyjną, która to zdolność inwestycyjna jest no właśnie tym elementem decydującym o rozwoju, wiedząc, że to jest aż trzy miliony złotych, nie jestem pewien, czy z własnych środków finansowych będziemy w stanie w przyszłym roku podjąć taką inwestycję, chociaż bardzo byśmy chcieli. Będziemy starali się szukać również w środkach zewnętrznych czy krajowych, ale głównie krajowych, bo takowe będą przeznaczane na modernizację dróg. Będziemy szukać szans na dofins-, na dofinansowanie realizacji tej inwestycji, bo to znacznie skróci czas oczekiwania i mogłoby przyspieszyć realizację tej inwestycji. Więc zapewniam, po to ten projekt zrobiliśmy, bo chcemy jak najszybciej inwestycje zrealizować. Zgodnie z ważnością projektu będzie na to trzy lata. Dołożymy wszelkich starań, żeby to nie było trzy lata, żeby ten czas realizacji inwestycji był krótszy, ale nie zależy to wyłącznie od nas. Pozostaje mieć nadzieję, że uda się pozyskać środki zewnętrzne, bądź sytuacja finansowa gmin w Polsce znacznie się poprawi w przyszłym roku, tak jak to jest zapowiadane, i wtedy odzyskamy wcześniejszą zdolność inwestycyjną, jaką posiadaliśmy kiedyś na poziomie piętnastu do siedemnastu milionów rocznie własnych środków. Dzisiaj są to naprawdę wielo, wielokrotnie mniejsze kwoty, dlatego świadom tego, jak sytuacja dzisiaj wygląda, nie mogę obiecywać rzeczy, których nie mógłbym spełnić, ale obiecuję to, że będziemy o tej inwestycji myśleć. Dziękuję za uwagę, proszę o dalsze nadsyłanie pytań i do zobaczenia w następnym tygodniu. Dziękuję.